Siema, żadna to reklama, testy, wnioski, przemyślenia. Nikt mi za to nie zapłacił, a ja chyba nawet dołożyłem do tego biznesu. Dwie firmy dostępne w sklepach. Pytam człowieka, czemu taka różnica cenowa, mówi, że te mają lepsze gumki. Faktycznie, po 2-3 miesiącach tutaj gumka parcieje i odpada, cały zestaw jest do wymiany. W odpowiedzi na finansowe dylematy przylatuje Chińczyk za 50 sztuk 6 zł. Problem niby rozwiązany, ale niby to samo. Krętlik jeden, drugi, nie wypowiadam się, żaden mnie nie zawiódł. Oczko od strony żyłki głównej. W tych sklepowych wyprofilowane. Jeżeli wiążecie Chińczyka na okrągłym oczku, to wasz zestaw w wodzie często gęsto wygląda tak. Podczas gdy tu wszystko jest ładnie w jednej równej linii. Gumka ta jest luksusowa, ta parcieje i odpada. Tą testuję od 2-3 miesięcy, jeszcze nic nie odpadło, ale drut, z którego to jest wykonane, jeden i drugi ciemny. Drut w miarę cienki, ładnie to wszystko się zsuwa, zapina, intuicyjnie ściągacie i działa. U Chińczyka drut jest biały, świeci się jak psu oczy, a oprócz tego trochę to krzywe i jak się zapina tą gumkę, często gęsto wygląda to tak. A to jest najlepszy przepis na to, jak stracić przypon. Nie mówię już o rybie. Myślę, że ten materiał trochę ułatwi Wam życie. Moim zdaniem the winner is.